Każdy, kto pierwszy raz napotyka na swojej drodze plan daltoński, spotyka się z tak zwanymi trzema filarami, a w Polsce nawet czterema. Co to są filary planu daltońskiego? To są zasady, na których opiera się filozofia daltońska. Słyszymy system daltoński, plan daltoński, filozofia daltońska, idea daltońska, koncepcja daltońska. Nazw na określenie sposobu pracy, który wymyśliła ponad sto lat temu Helen Parkhurst, jest bardzo dużo. I tak naprawdę nie od tego, jak nazywamy tę koncepcję, ważne jest, czy ona działa i jak bardzo jest wartościowa dla tych, którzy ją wprowadzają, ale opieranie się właśnie na tych trzech filarach, trzech zasadach, którą opracowała Helen Parkhurst. My w Polsce opieramy się na trzech filarach: samodzielności, odpowiedzialności i współpracy. Mamy jeszcze taki fundament, o, których, o którym bardzo często mówimy, czyli refleksja. Refleksja, czyli coś, co nam dorosłym, nam nauczycielom powinno przyświecać w codziennej pracy, czyli odpowiadanie na pytanie dlaczego. Dlaczego tak, a nie inaczej reaguje dziecko na to, co mówię? Dlaczego tak, a nie inaczej ja się czuję? Jak powinienem się dostosować do sytuacji, w której się znalazłem, aby być jak najbardziej efektywnym w tym, co robię? Odpowiedź na pytanie dlaczego powinna się nam y, bardzo często pojawiać jako coś, co będzie nas wspierało do tego, aby być jak najbardziej efektywnym w tym, co robimy. Ale skupmy się na tych trzech filarach planu daltońskiego, czyli samodzielności, odpowiedzialności i współpracy. Te trzy filary to jest pokłosie zmian planu daltońskiego, które wprowadziły, wprowadzili Holendrzy. Do tego za chwilę wrócimy, ale spójrzmy na to, jak wyglądały te trzy filary w książce Helen Parkhurst Wykształcenie według planu daltońskiego. Ona mówiła o trzech troszeczkę innych filarach. Pierwszy to był wolność, drugi współpraca i wreszcie trzeci samodzielność. Dlaczego wolność? Helen Parkhurst uważała, że wolność jest bardzo istotna w tym, w jaki sposób człowiek się rozwija, pracuje nad sobą. Zależało jej, abyśmy oddali dzieciom wolność wyboru tego, czego aktualnie chce się uczyć. Dlaczego to jest takie ważne według Helen Parkhurst? Ponieważ dzięki temu w większym stopniu będziemy się angażowali w to, co robimy.
Czyli nie będziemy myśleli o tym, że się uczymy, ale będziemy uczestnikami procesu samorozwoju, samouczenia się. Co więcej, będziemy tak naprawdę właścicielem tego procesu uczenia się. Dlatego podkreślała w swojej książce, że wolność to nie jest swawola. To jest wolność wyboru tego, czego w tym momencie chce się uczyć. Ta idealna wolność nie jest swawolą, a jeszcze mniej brakiem karności. Jest ona w rzeczywistości właśnie przeciwieństwem obu tych rzeczy. Dziecko, które robi, co mu się podoba, nie jest tak naprawdę dzieckiem wolnym. Przeciwnie, jest ono podatne do tego, aby stać się niewolnikiem złych nałogów, egoistą, nie, nada- nie nadającym się zupełnie do życia społecznego. Wobec tego potrzebuje ono pewnych środków pomocniczych dla oswobodzenia swych sił, zanim wyrosnąć może w harmonijną istotę, panującą nad sobą, zdolną i chętną do świadomego współdziałania z podobnymi sobie dla wspólnego dobra. I tutaj przechodzimy bardzo płynnie do drugiego filaru, do drugiej zasady planu daltońskiego, jakim jest, jak to mówiła Helen Parkhurst, kooperacja, współpraca. I tym Helen Parkhurst wyróżniała się między innymi od Marii Montessori, przez którą przez kilka lat współpracowała, ponieważ dla Helen Parkhurst ta współpraca, ta działalność w grupach, to prospołeczna aktywność była bardzo istotna. Dlaczego? Ponieważ człowiek jako zwierzę stadne funkcjonuje w życiu dorosłym również w kontekście współpracy z innymi. I umiejętne odnalezienie się w tych grupach jest bardzo istotne. Czy to będzie rodzina mniejsza, czy większa, z ciotkami, wujkami, kuzynami, czy to będzie wreszcie grupa społeczna, wśród której żyjemy, funkcjonujemy na co dzień. Czy to będzie mieszkańcy bloku, w którym jesteśmy, czy to będą mieszkańcy ulicy, czy to będzie wreszcie będą mieszkańcy wioski czy miasteczka, w której funkcjonujemy. Ale to również jest społeczność firmy, w której pracujemy, czy którą założyliśmy. To są nasi współpracownicy, nasi podwładni, nasi szefowie. My wszędzie musimy tak naprawdę umieć dostosować się do tej grupy i skoncentrować się na zadaniu, które mamy wspólnie do wykonania, na celu, który nam wspólnie przyświeca, a nie na tym, z kim to robimy. Dlatego ta współpraca w planie daltońskim jest nadal tak uniwersalna, ponieważ i współcześnie zadania grupowe, praca projektowa nadal jest najbardziej efektywnym sposobem na to, aby wykonywać pewne zadania. I wreszcie trzeci filar, o którym mówiła Helen Parkhurst, czyli Samodzielność. Samodzielność, czyli coś, co pozwala nam tak naprawdę nabierać doświadczenia. Bo jeśli sami wykonujemy jakieś działanie, to sami popełniamy też błędy. A jak wiemy, na błędach najlepiej się uczymy. I tutaj niestety napotykamy ogromne, ogromne przeszkody, jeśli chodzi o współczesną edukację, jak i również te same przeszkody musiała pokonywać Helen Parkhurst za swoich czasów, jak i inni edukatorzy, którzy wdrażali plan daltoński na przestrzeni ostatnich stu lat. To jest między innymi ocenianie. Ocenianie, które tak naprawdę przeszkadza nam w budowaniu doświadczenia, bo ocenianie powoduje, że boimy się popełniać błędy. A jak nie popełniamy błędów, to nie nabieramy doświadczenia. Czyli tracimy tak naprawdę z pola widzenia najważniejszy cel, cel naszej edukacji, czyli nabieranie doświadczenia, które pozwoli nam w przyszłości rozwiązywać problemy, zadania, takie, których się nie nauczyliśmy jeszcze w szkole. Bo szkoła nie jest w stanie nauczyć nas wszystkich, rozwiązania wszystkich problemów, które napotykają nas na swojej drodze życiowej, ale jest w stanie nauczyć nas tego, abyśmy potrafili rozwiązywać różne problemy i mieli do tego metodologię. Dlatego ta samodzielność w planie daltońskim jest tak istotnym filarem zarówno wtedy była, jak jest obecnie w dwudziestym pierwszym wieku. I wreszcie filar, który nie był obecny w czasach Helen Parkhurst, a pojawił się tak naprawdę w momencie, kiedy Holendrzy zaczęli coraz bardziej wdrażać plan daltoński. To jest odpowiedzialność. Dlaczego odpowiedzialność została jako filar uznana jako ważniejsze niż wolność? Ta wolność w rozumieniu Helen Parkhurst to doskonale wyjaśnia Hans Wenke, nasz mentor, filozof edukacyjny, jak o sobie często mówi, ale też jak, są przedstaw- jak jest przedstawiany na różnych konferencjach i spotkaniach w różnych krajach. Posłuchajmy, w jaki sposób wyjaśnia pojęcie odpowiedzialności i dlaczego odpowiedzialność według niego jest istotniejsza z punktu widzenia wdrażania filozofii planu daltońskiego niż ta wolność, o której mówiła sto lat temu Helen Parkhurst.
I, I changed something in Holland. It was a, I changed because the Helen Parkhurst mean, mentioned freedom and um, social things. That was her two, two systems. And I changed here in Holland freedom in responsibility.
And that was really on that moment a revolution. Uh, I was, on that moment, I was not anymore uh, uh, in the board of Dalton uh, Association. I had my own company, so I, I said I will not be in the board because uh, then you get double situations and, and the double, we say double caps, and it's not okay. And I, I have the letter still, I have the letter of the secretary of that moment. He wrote me a letter, and he, he wrote me a letter, and we have, we, he said, we heard, we did hear that you change freedom and responsibility. It is not allowed to do it. I had good arguments. My first argument was practical, because freedom, and we call it vrijheid in Holland, free, that was not popular. Vrijheid, everything is possible. You can do everything.
Yeah.
It was not popular. So that was my first pra- pragmatic, yes, yes.
Like, like, an-, like anarchy.
It was my first pragmatic argument. Then the second was, in Holland we have one word, vrijheid. In English it is freedom and liberty. So what is it?
Yeah.
Uh, what is vrijheid? You know, there, there were mis misunderstandings about it. The third principle, why I changed it, was we have in Holland um, the Steiner schools are calling Vrije School. So there was a lot of misunderstanding about Vrije School and Dalton. And the, the fourth argument, and that I always said that I was, uh, I, I saw it in East Europe. Vrijheid in East, freedom in East Europe was completely different as free as freedom in the U S A in nineteen twenty-two.
Yeah.
And I had a last argument, I had good, a really <laughs> a good argument, a last, a scientific argument, because scientific proofs that freedom give not better results. That, that is, that is scientific proof. So I had good arguments, and but the secretary wrote me that letter, and I wrote personal to all personal uh, members of the board a letter that it was not like Helen Parkhurst to write me such a letter.
So it is the way how you change the world, educational world.
Yes, yes, yes. And really I did.
Mam nadzieję, że to krótkie wideo wyjaśniło Wam zasady planu daltońskiego i różnicę między tym, o czym mówiła Helen Parkhurst, a tym, o czym mówią współcześni edukatorzy rozwijający ideę planu daltońskiego na całym świecie. A jednocześnie zobaczyliście, ile spójnego jest tego w tych filarach, jeśli chodzi o to, co teraz prezentujemy, również w Polsce, w stosunku do tego, co pokazała nam Helen Parkhurst te sto lat temu. Pamiętajmy też, że to ona sama w swojej książce zachęcała wręcz nauczycieli, aby nie trzymali się sztywno tego, co czym ona pisała w swojej książce. Bo plan daltoński nie jest dogmatyczny. Jest to bardzo elastyczna struktura oparta na filarach, ale pozwalająca nam rozwijać te kompetencje w taki sposób, aby były dostosowane do warunków, w jakich funkcjonujemy, do grupy, z jaką pracujemy, do narzędzi, które są w naszym otoczeniu. Tak więc pamiętajmy, samodzielność, odpowiedzialność i współpraca jako zasadnicze filary planu daltońskiego i refleksja niezbędna do tego, aby podchodzić również rozwojowo do siebie w tym, co robimy i dać szansę również na pomyłki dzieciom. Bo pamiętajmy, że na błędach się uczą. Nie oceniajmy ich za błędy, wskazujmy im inne możliwe drogi, wspierajmy ich w tym, co robią, bo wtedy poczują się naprawdę odpowiedzialni za swoją naukę, będą zaangażowane w to, co robią. Nauka nie będzie sprawiała im trudności, przykrości, nie będzie wysiłkiem, a będzie radością z tego, że stają się coraz lepsi z każdym dniem swojego rozwoju. Dziękuję za to, że spędzacie z nami tę chwilę na oglądanie naszych materiałów i zachęcam oczywiście na przeglądanie innych filmów z kanału Plan Daltoński.